Wygrywamy dzisiejsze starcie ze Zniczem Kłobuck. Bardzo trudne spotkanie, kolejne zresztą w tym sezonie. Najważniejsze, twierdza Sołtysia dalej obowiązuje.
Bardzo trudny mecz. No i nie ukrywam, że spodziewaliśmy się też takiego meczu. Obserwowaliśmy zespół Znicza. No jest to zespół z dużym potencjałem ofensywnym, na pewno grający na takim dużym polocie, fantazji i to dzisiaj się potwierdziło na pewno. Musieliśmy się dzisiaj bardzo napracować w defensywie, żeby utrzymać zero z tyłu. Za to naprawdę duże ukłony w stosunku do naszego zespołu, bo tej pracy było tam co niemiara. Naprawdę świetnie blokowaliśmy właściwie wszystkie akcje ofensywne rywali, którzy, no można powiedzieć, <clears throat> nie stworzyli sobie żadnej stuprocentowej sytuacji dzisiaj, aczkolwiek no, wyszło tak dlatego, że nasza defensywa dzisiaj była bardzo czujna, bardzo, bardzo dużo pracy, szczególnie w tych bocznych strefach, gdzie mieli mocnych zawodników. No to na pewno na duży plus. Fajnie, że bramka strzelona w pierwszej połowie, utrzymany wynik. Powinniśmy ten mecz zamknąć w drugiej połowie, bo mieliśmy ku temu dobre okazje, dobre kontry, no brakowało tego finiszu czasami w tych sytuacjach takich naprawdę już stuprocentowych. No ale ostatecznie taki wynik też bardzo nas cieszy. Po ciężkiej przeprawie, po ciężkim boju kolejne zwycięstwo i twierdza Sołtysia utrzymana.
No dzisiaj jedyną bramkę strzelił Aleksander Gurgul, obrońca. W ataku pozycyjnym znakomita akcja Podlesianki i on też fantastycznie się odnalazł w polu karnym.
Tak. Bardzo fajna akcja, możemy powiedzieć wypracowana treningowo. Oczywiście tutaj <laughs> jedyny złamany schemat, no to to, że Gurgi, nasz nominalny lewy obrońca, znalazł się w świetle bramki i wykończył tą akcję, natomiast to co ją poprzedziło, to fajna praca chłopaków, tak chcemy, żeby grali. Tutaj fajne zagranie Maćka Niesyte i Alana Lubaskiego, które zakończyło się tą asystą Maćka. No i super, super wykończenie Gurgiego, który naprawdę wykończył to jak rasowy napastnik. Szkoda, że kontuzja, że musiał zejść jeszcze w pierwszej połowie, to na pewno troszeczkę nam pokrzyżowało szyki, jeżeli chodzi o panel zmian. No ale ostatecznie po to mamy tą szeroką, mocną kadrę, żeby właśnie korzystać z niej czasami w taki sposób awaryjny.
25 zdobytych punktów na 27 możliwych u siebie to też znakomity rezultat, o którym trzeba powiedzieć.
Myślę, że jest to wynik bardzo dobry. Ogólnie nasz wynik punktowy no po tych kolejkach dotychczas rozegrany jest mocno satysfakcjonujący. No chciałbym podkreślić, że na pewno czujemy też mimo wszystko lekki niedosyt, bo te mecze, których nie wygraliśmy, No mówię, myślę tutaj o meczu z Rakowem Częstochowa u siebie, gdzie byliśmy zespołem naprawdę stwarzającym sobie multum sytuacji. To tego szkoda na pewno. Na pewno szkoda straconej w ostatniej sekundzie meczu z Piastem 2 Gliwice. Tam zagraliśmy świetny, świetny mecz. No, tych punktów byłoby troszkę więcej. No ale cóż, jest i tak pozytywnie. Brniemy do przodu, budujemy tą swoją twierdzę, budujemy pozycję Podlesianki, pokazujemy, że czasami po takim ciężkim upadku no największą sztuką i największą chwałą jest się podnieść i my tutaj robimy to każdego dnia na treningach i co tydzień na meczach. Chłopaki pokazują niesamowity charakter. Dzisiaj naprawdę utrzymanie tego wyniku 1-0 wymagało tytanicznej pracy w obronie, dużo bloków, dużo wślizgów, dużo powrotów i to dzisiaj było widać. No dużo nas ten mecz kosztował. Teraz mamy jeden dzień mniej, no bo wiadomo, derby z Rozwojem już w piątek, no ale zrobimy wszystko, żeby dobrze się przygotować do tego trudnego kolejnego pojedynku.
No i przed nami trzy bardzo ciekawe spotkania, spotkania, na które pewnie nikogo nie trzeba zapraszać, no bo to będzie kwintesencja piłki nożnej.
No, ciekawie się szykuje ten finisz ligi tutaj dla Podlesianki. Na pewno warto z nami być, na pewno warto nas wspierać, na pewno warto to śledzić. No, nie chcę uprzedzać faktów, ale będą się działy tutaj naprawdę rzeczy bardzo, bardzo ciekawe. Mamy tutaj pojedynek na szczycie, mamy tutaj finał Pucharu Polski. No ale najpierw to, na czym się teraz będziemy skupiać, to są derby z Rozwojem Katowice i w tym momencie nikt tutaj nie może z zawodników, z trenerów wybiegać piętro wyżej. Musimy się skupić na meczu z Rozwojem. Chcemy zagrać dobry pojedynek, chcemy znowu zapunktować, chcemy pokazać, że ta praca no, potrafi być stabilna i te wyniki potrafimy długofalowo osiągać dobre. Idealny moment, derby, które na pewno znowu przyniosą nam sporo emocji. Już teraz zapraszam wszystkich na piątek o 19 na Asnyka, na boisku Rozwoju. Będzie się na pewno miło ten mecz oglądać, no a później troszeczkę wolnego i to, co creme de la creme, jak można powiedzieć, ale to będziemy pewnie jeszcze o tym rozmawiać później.